To co to za praca?
Przechodzisz prosto do rzeczy, co? Jeśli mam być szczery, to bardzo brakuje mi takiego podejścia w klasztorze. Dobrze, sprawa wygląda tak. Każdy z nowicjuszy podczas roku musi przepisać określoną liczbę zwojów. Zajęcie to jest niezwykle żmudne i nudne. Nie ma tu żadnego pola do eksperymentowania, tylko powolne przepisywanie wszystkich znaków i ikon. Jak już się mogłeś domyślić, wolałem poświęcić swój wolny czas na alchemię oraz badanie magii. Niestety teraz pozostało mi jedynie kilka dni na przepisanie całego stosu zwojów. Teoretycznie muszę to zrobić sam, ale gdybyś mi pomógł tak, by nikt się nie dowiedział?
Chyba wiem, do czego to zmierza.
Pewnie spodziewałeś się po nowicjuszu więcej pokory i uczciwości, ale to nie do końca tak. Po prostu magowie wody spoglądają na wiele rzeczy zbyt staroświecko. Może i ich pobudki są dobre, ale siedząc w zamkniętym klasztorze i przepisując zwoje, nigdy nie pomożemy wszystkim potrzebującym. To jak? Pomożesz?
Dobrze, bierzmy się do roboty.
Mam wszystko, czego potrzeba do przygotowania zwoju, ale jedyny stół odpowiedni dla tego zajęcia stoi w domu Lokwara. Ten stary zrzęda z pewnością nie omieszka poinformować moich przełożonych, że ktoś pomagał mi z zadaniem, więc musimy jakoś się upewnić, by nas nie przyłapał.
Chcesz go wyciągnąć z domu?
Od lat nie słyszałem, by wychodził dalej niż do karczmy Marty po gulasz, a nawet wtedy nie ma go tylko przez parę minut. My potrzebujemy całej nocy. Właśnie dlatego musimy się upewnić, by miał bardzo spokojny sen. Poczekajmy, aż Lokwar zaśnie. W międzyczasie opowiem ci co nieco o przepisywaniu zwojów. Trzymaj, to mój podręcznik. Podsumowując, do wytworzenia nowego zwoju potrzebujesz czystego pergaminu oraz gotowego zwoju, który chcesz docelowo wytworzyć. W zależności od tego, jak potężny czar zawiera, będziesz potrzebował sproszkowanej rudy albo jej czystych bryłek. Siadasz do stołu i przerysowujesz rudą wszystko z jednego zwoju na drugi. Dobra, Lokwar pewnie już śpi. Dla pewności stań w progu i użyj na nim tego czaru. Lepiej, żebyś się przy tym za bardzo do niego nie zbliżał, bo może cię usłyszeć. Tam jest stół, siadaj i spróbuj postępować dokładnie tak, jak ci pokazywałem. Masz, te zwoje będą dobre na początek. Gdy zaczniesz odczuwać zmęczenie, daj znać, to się zamienimy. Przepisywanie zwojów czerpie z many osoby przepisującej i potrafi wycieńczyć.
Hej, ty!
Pokaż, co zdziałałeś. Nieźle. Nawet się nie spodziewałem, że już za pierwszym razem uda ci się któryś poprawnie stworzyć. To co, może zmiana? Ja teraz przepiszę kilka, a ty przypilnujesz Lokwara.
Jasne. Rzeczywiście czuję się lekko wyssany z energii.
Spokojnie, to krótkotrwały efekt. Zaraz poczujesz się lepiej. Weź ten zwój. Gdyby nasz kochany gospodarz zaczął się budzić, natychmiast rzuć czar, ale nie wcześniej.
Hej, ty! Lokwar prawie się obudził, ale wrócił do snu.
Mamy dzisiaj naprawdę dużo szczęścia. Może spróbujesz przepisać jeszcze kilka zwojów, a ja popilnuję Lokwara. Spróbujemy czegoś trudniejszego, żebyś utrwalił sobie nowe umiejętności.
Hej! Nie udało mi się przepisać ostatniego zwoju.
Nie ma sprawy. Próbować zawsze warto. Gdybyś za pierwszym razem przepisał tak silny zwój, to bardzo bym się zdziwił. Gdy tam siedziałeś, przyjrzałem się dokładniej biblioteczce Lokwara.
Pamiętasz te księgi, o których ci wspominałem? Właśnie znalazłem jedną z nich, sądząc po jej stanie. Pamiętaj jeszcze czasy, gdy Lokwar był nowicjuszem. Niestety nie zauważyłem nigdzie pozostałych tomów. Bez nich wiedza z tej na niewiele ci się przyda. Ale kto wie, może jakoś znajdziesz resztę. Często interesują się nim kolekcjonerzy, a czasami nawet sami magowie. Niewykluczone, że wiele z nich wciąż leży w zapomnieniu tam, gdzie dawniej uczono się magii. Jeśli Lokwar będzie pytał, to powiem, że sam ją pożyczyłem dla powtórzenia podstaw. To jak, chcesz ją?
Nie, wolę trzymać się z dala od magii.
Rozumiem, magia potrafi być przerażająca. Natomiast jeśli chodzi o obiecaną nagrodę za pomoc, weź te zwoje i trochę materiałów do stworzenia kolejnych. Tylko zanim zaczniesz je sporządzać bez nadzoru, przyjrzyj się dokładnie zawartości tego podręcznika. Możesz go zatrzymać, ja już go nie potrzebuję. Tymczasem wracam do przepisywania. Teraz powinienem się już wyrobić. Lepiej będzie, jeśli Lokwar cię tu nie zauważy, gdy się obudzi. Jeszcze raz dzięki za pomoc.
Cholera.
Naucz mnie podstaw oprawiania zwierząt.
Najważniejsze jest umiejętne podejście do ofiary. Jeśli twój cel za szybko zda sobie sprawę z twojej obecności, może cię zaatakować albo po prostu uciec. Spróbuj zbliżać się do zwierzyny powoli, na ugiętych nogach, z wyciągniętą bronią, a kiedy będziesz już całkiem blisko, wystrzel. Samo oprawianie zwierząt w gruncie rzeczy nie jest zbyt trudne. Wymaga tylko dużo cierpliwości i precyzji. Natnij skórę zwierzęcia w okolicach brzucha. Tam jest najdelikatniejsza, a następnie zacznij ostrożnie ją zdzierać. Czasami będziesz musiał wykonać dodatkowe cięcia, ale pamiętaj, że czym ich więcej, tym gorsza jakość pozyskanej skóry. Z czasem nabierzesz wprawy, nie bój nic.
Bastian wysłał mnie po drewno do wieży sygnałowej i obozu drwali. Masz dla mnie jakieś rady?
Powiem ci to jako osoba, która sporo łazi po okolicznych lasach. Bez porządnego wyposażenia nawet nie myśl o tej wyprawie. Wieża sygnałowa znajduje się tylko kawałek na południowy wschód stąd, ale będziesz musiał uważać na całe stada ścierwojadów na wzgórzu. Sprawa ma się gorzej z obozem drwali, ale jest kilka sposobów, by tam dotrzeć. Możesz minąć wieżę strażniczą, przejść przez most nad wodospadem i dotrzeć do kamiennego łuku. Tam radziłbym ci przeprawić się przez rzekę i iść wzdłuż niej aż do obozu węglarzy. Przysięgam na Adanosa, że gdy ostatnio polowałem w pobliżu kamiennego łuku, to widziałem cały stos kamieni, który ruszał się jak ożywiony. Jeśli przeprawa przez rzekę cię nie zachęca, to zawsze zostaje ci dłuższa trasa przez las. Skręcasz na wschód przed wieżą sygnałową, a później odbijasz na południe.
Nauczysz mnie czegoś o polowaniu?
Pewnie. Czemu nie?
Jeszcze cię dorwę! Rozerwę cię na kawałki!
Masz, dla ciebie.
Kim jesteś?
Nazywam się Knut i jak widzisz, jestem drwalem. Jestem zajętym człowiekiem, więc gadaj czego chcesz.
Jak idzie praca?
Drewno jest twarde, a drzewa głęboko zapuściły korzenie, zupełnie jakby przygotowywały się na zimę. Oprócz tego całkiem nieźle. Oczywiście jeśli nikt nam nie przeszkadza i nie zadaje głupich pytań.
Mógłbyś mi pokazać, jak nabrać siły?
Na pewno nie za darmo. I na pewno nie jeśli jakiś słabiak z ciebie. Szkoda mi czasu na kogoś, kto nie uniesie byle kłody.
Masz może jakieś drewno na zbyciu?
Jeśli pytasz, czy moje zapasy są na sprzedaż, to muszę cię rozczarować, ale nie sprzedaję drewna byle komu. A nawet gdyby tak było, to i tak się spóźniłeś. Władca tej warowni kupił od nas całą ostatnią partię towaru i właśnie zamówił kolejną.
Kim jest władca tej twierdzy?
Nazywa się Ulryk. Nie wiem o nim za wiele i szczerze mówiąc niewiele mnie obchodzi, kim jest. Ważne, że płaci więcej od gubernatora.
Może w takim razie zapracuję na to drewno.
Widzę, że masz łapy jak prawdziwy drwal. Może będzie z ciebie jakiś pożytek. Wiesz, jak to się robi?
Brat mi kiedyś pokazywał.
Dobrze. Przynajmniej nie będę musiał strzępić języka na próżno. Potnij każdą z przygotowanych kłód na równe plastry, a potem przynieś mi całe drewno. Gdy już to zrobisz, dostaniesz swoją część.
Proszę, to całe drewno, jakie udało mi się zebrać.
No, nieźle, chłopcze. Musisz jeszcze popracować nad dokładnością, ale mimo wszystko się spisałeś. Zrobiłeś, co do ciebie należało, więc dostaniesz obiecane drewno. Ile kawałków potrzebujesz?
20 wystarczy.
Trzymaj, mam nadzieję, że poradzisz sobie z transportem.
Przeraża mnie myśl, że ciało mojej córki leży nadal na tej plaży. Muszę się tym zająć.
Może pójdę po twoją córkę?
Nie, to jest coś, co ojciec musi zrobić sam. Jednak nie chcę zakopywać mojej ukochanej córeczki gdzieś w rowie pod lasem. Należy jej się właściwy pochówek. Mógłbyś pomóc staruszkowi i porozmawiałbyś z lokalnym magiem? Może znajdzie się miejsce na tutejszym cmentarzu. Ja jeszcze zregeneruję siły przez chwilę.
Pomyślę o tym.
Dobrze, tylko pamiętaj, nie mamy dużo czasu.
Udało mi się zdobyć drewno, o które prosiłeś.
Dobra robota, chłopcze. Ten zapas pozwoli nam załatać parę dziur i wymienić przegniłe deski. Wygląda na to, że jesteśmy kwita, a przynajmniej jeśli chodzi o ciebie.
Jest coś jeszcze do zrobienia?
Gnój przerzucać umiesz?
Nie znalazłbyś dla mnie czegoś innego?
Z wami to zawsze problemy. Pasterz o imieniu Oto skarżył się, że potrzebuje pomocy. Powiedz, że cię przysyłam. Zrób, o co cię poprosi i wróć do mnie.
Tyle mi wystarczy. Wrócę niedługo.